No dzień dobry, ja jestem Barbara, a to jest kanał Nakład Wyczerpany i witam Was w dzisiejszym vlogu. I będzie to vlog, ponieważ mam wrażenie, że dawno do Was nie gadałam, a no, w moim życiu zaszły pewne zmiany i chciałabym Wam o nich opowiedzieć. I zacznę od tych zmian może najmniej ważnych, bo jestem teraz w bibliotece i zaszły tutaj, no, jak widać zmiany, mianowicie tutaj była kanapa i pozbyliśmy się niej. Zamiast tego mam fotel do czytania. Jeszcze tutaj brakuje podnóżka, tutaj będzie jeszcze podnóżek, ale tutaj mam miejsce na nowe książki. Czy to nie jest cudowne? No i tam śpi rabarbar. Okej, jeśli chodzi o tę ważniejszą zmianę, to mamy nowego psa. I zanim Wam go pokażę, bo oczywiście to zrobię, to chciałabym pogadać na ten temat, ponieważ dla mnie pewne kwestie są oczywiste, ale rozumiem, że dla kogoś, kto nie ma zwierząt, może się to wydawać dziwne, patrząc z boku. I tak, Luna pojawiła się w naszym życiu przypadkiem. Ja lubię o tym myśleć, że los tak chciał. Ale to, że zdecydowaliśmy się zaadoptować Lunę, to była to nasza wspólna, bardzo świadoma decyzja. Dlatego, że mamy w domu już trzy koty i mamy psa. Więc my doskonale wiedzieliśmy, z czym wiąże się obowiązek zaadoptowania następnego zwierzęcia. Mamy w życiu ten luksus, ten przywilej, że mamy przestrzeń na to, aby zaadoptować kolejne zwierzę. I tak mieszkamy w mieszkaniu, które ma siedemdziesiąt metrów i mamy trzy koty i dwa psy. Ale nasze psy codziennie chodzą albo do parku, albo do lasu, no częściej do parku, po to, aby się wybiegać. Nasze psy mają możliwość spełnienia swojej mm, potrzeby biegania. Mamy tego świadomość. Mimo tego, że mieszkamy w mieszkaniu, to nasze psy dużo biegają. Po mieszkaniu co prawda też biegają, <laughs> ale wiemy, że, że to jest za mało. I mnie, dla mnie to jest bardzo oczywiste, ale chciałabym to powiedzieć głośno, żeby dla kogoś, kto nie wie pewnych rzeczy, miał tą świadomość, że my bardzo świadomie podchodzimy do tego, aby nasze zwierzęta mm, miały dobre życie, bo my z Wojtkiem nie wyobrażamy sobie mieć domu, i nie mówię tutaj tylko o domu w kontekście ścian i podłóg, ale domu w kontekście takim, mm, w sensie rodzina, domu bez zwierząt. Po prostu dla nas to jest bardzo ważne, żeby, żeby mieć zwierzęta. Dlatego, mimo tego, że dla kogoś może się wydawać, że to jest dużo mieć pięć e, zwierząt w domu, no dla nas to jest e, przyjemność. <laughs> A to jest Luna. Weterynarz ją zbadał, wszystko jest okej. Twierdzi, że jest to polski gończy i że będzie wielkości mniej więcej tak, taki jak Aria. No, my jesteśmy zakochani. Luna! Słońce ty moje! Przychodzę do Was, aby zrobić szybki update czytelniczy, bo jestem za połową Kamiennego Nieba i muszę powiedzieć, że tak jak mi się druga część nie podobała, tak ta trzecia bardzo mi się podoba. Bardzo mi się podoba. Jestem w końcu wciągnięta w historię. Jestem ciekawa, jak to się zakończy. Jestem ciekawa, jak te konflikty między bohaterami się rozwiążą. I to, jak autorka mm, problemy naszego dzisiejszego, współczesnego świata przekłada na te problemy, mm, albo inaczej, jak je ujmuje w swoim świecie fantastycznym, jest bardzo ciekawe. Bardzo ciekawe. Super. Jakby jestem, jestem bardzo mile zaskoczona. Oprócz tego, jak już w poprzednim filmie wspomniałam, mam ochotę czytać kryminały. Nie wiem, czy to ta aura jesieni, czy co, ale sięgnęłam po dosyć specyficzny kryminał, bo sięgnęłam po Zaułek Koszmarów. I jest to książka, która była mi już polecana w komentarzach, nie raz, nie dwa, ale tak jakoś inaczej, miałam ochotę na tą książkę, ale zawsze jakoś, nie wiem, były książki ważniejsze, aż w końcu przyszedł na nią czas. I dopiero zaczęłam, bo mam sto stron za mną, ale, ale mi się podoba. To jest taki kryminał z wątkami mistycznymi. Jest tu bardzo dużo tak misty- mistycyzmu, takiej ezoteryki. Jak na razie mi się podoba. Co prawda jest tutaj dużo lęku i ja nie wiem, czy moja głowa to wytrzyma, ale, ale zobaczymy, jak będzie. Ale w tym vlogu chciałabym zacząć i chciałabym skończyć. Co prawda dużo się dzieje, no bo właśnie mamy nowego psa i wiecie, nauka czystości i tak dalej, i tak dalej. Ale chciałabym skończyć Piekło w butelkach. No i dlatego wybrałam też taką małą książkę, żeby szybko mi poszło, bo chciałabym ją, no, skończyć, no, że tak powiem, na dniach. I z tego co wiem, to też jest kryminał, ale nie taki klasyczny. Ja za dużo Wam nie powiem, bo y, jestem gdzieś w połowie przedmowy Więc yy, nawet nie zaczęłam. Ale plan jest taki, żeby na tym vlogu tą książkę skończyć. Muszę Wam pokazać, że moje paznokcie idealnie pasują do okładki tej książki. To jest w ogóle przypadek, ale jaki fajny. Mam paznokcie pod kolor okładki. Mamy godzinę dwudziestą drugą. Ja już jestem w piżamie, więc wybaczcie, jeśli nie wyglądam zbyt wyjściowo, ale zależy mi, żeby dzisiaj skończyć tego vloga, bo zostało mi jakaś jedna trzecia Kamiennego Nieba i naprawdę się wciągnęłam. Jedyny zarzut, jaki mam do tej książki, to to, że mamy tutaj świat w trakcie apokalipsy i na przykład nasi bohaterowie, którzy wychodzą na zewnątrz, muszą mieć specjalne gogle, żeby coś widzieć, ponieważ jest tyle pyłu w, w powietrzu, że ciężko oddychać i w ogóle ciężko funkcjonować już w tym świecie. Ale ja tego nie czuję. Ja bym chciała poczuć ten pył, ja bym chciała poczuć ten brud, ja bym chciała, no wiecie, żeby mi było ciężko wraz z tymi bohaterami. Jest tu jeden taki moment, który, w którym właśnie dostałam to, o czym mówię i bardzo mi się to podobało, mianowicie kiedy mamy tutaj podróż przez pustynię i myślę, że ci, którzy czytali, wiedzą, o co mi chodzi. Ja bym chciała, żeby cała ta książka była taka, taka brudna. Ale to nie znaczy, że ta książka jest zła. Ja po prostu bym, wolałabym jakiś inny klimat tej książki. Ale tak jak mówię, to jest tylko moja opinia. Oprócz tego ruszyłam nieznacznie Zaułek Koszmarów i na razie jest całkiem okej. Nie jestem zakochana, ale też nie mam się do czego przyczepić.
Ale jeśli chodzi o Piekło w butelkach, to ja już tą książkę skończyłam i wystawiłam jej trzy gwiazdki na Goodreads, bo to jest zbiór opowiadań, a tak dokładniej mamy tutaj trzy opowiadania i pierwsze opowiadanie jest bardzo ciekawe, bo w pierwszym opowiadaniu nasz główny bohater, który też jest narratorem, jest osobą zamkniętą w szpitalu psychiatrycznym i my, czytając to opowiadanie, my domyślamy, jak to się skończy i ono się kończy tak, jak się właśnie domyślamy, więc ono nie jest zaskakujące, ale jest bardzo ciekawe. M- moim zdaniem jest, jest całkiem okej. Drugie opowiadanie kompletnie mi się nie podobało, kompletnie mi nie siadło. Ono ma takie, taką kalejdoskopową budowę i ja nie przypadam za czymś takim w książkach. Natomiast trzecie opowiadanie jest chyba najciekawszym, bo w trzecim opowiadaniu mamy listy w butelce i to jest trochę taka gra między autorem a czytelnik, czytelnikiem, bo mamy tutaj zagadkę, mamy tutaj zagadkę bez odpowiedzi. Autor nam na końcu nie daje rozwiązania. I to jest, <laughs> to jest takie opowiadanie, o którym ja jestem pewna, że będę bardzo długo myśleć, bo będę cały czas kombinować, jak to mogło się skończyć, jak to mogło się wydarzyć. Może nie skończyć, tylko właśnie jak do tego doszło. I aha, bo jeszcze jedna ważna sprawa, mianowicie nie ma jednej odpowiedzi. Tych odpowiedzi jest kilka, w zależności od tego, jak interpretujecie to opowiadanie. I to jest bardzo ciekawy zabieg. Ja uwielbiam, jak autor wchodzi w taką, w taki dialog z czytelnikiem, taką, taką grę, stawia właśnie przed czytelnikiem pewne wyzwanie. I właśnie z tego powodu dałam tej książce trzy gwiazdki, bo wydaje mi się, że to ratuje ten zbiór, moim zdaniem. Ale mm, właśnie przeglądając opinie na Goodreads, e, zauważyłam, że wielu osobom się nie podobała ta książka. I ja to też rozumiem, bo ona jest bardzo specyficzna. To nie jest książka dla każdego. I jakby to też jest okej, no nie? No, więc y, dziękuję Wam, jeśli dotrwaliście do końca, bo to już jest koniec. <laughs> I do następnego. Cześć!